Stylowa Agnieszka Kaczorowska z uśmiechem wędruje po stolicy, trzymając w rękach bukiet kwiatów. Agnieszka Kaczorowska, znana polska aktorka i tancerka, w ostatnich miesiącach cieszy się wyjątkowym zainteresowaniem mediów. Każde jej publiczne pojawienie się wywołuje niemałe poruszenie, a w obiektywach aparatów prezentuje się jak zawsze zjawiskowo. W ubiegły czwartek paparazzi uchwycili ją na spacerze w centrum Warszawy. Aktorka, ubrana w gustowny, szary zestaw, trzymała w rękach pokaźny bukiet kwiatów, a na jej twarzy malował się promienny uśmiech. Czyżby nowy etap w życiu osobistym dodawał jej skrzydeł? Agnieszka, mimo wielu zmian w swoim życiu prywatnym, z powodzeniem łączy karierę zawodową z rolą mamy dwójki dzieci, 5-letniej Emilii i 3-letniej Gabrieli. Choć rozstanie z mężem Maciejem Pelą z pewnością nie należy do najłatwiejszych doświadczeń, aktorka pokazuje, że potrafi zachować klasę i pozytywne podejście do życia. Jej optymizm oraz stylowe kreacje nieustannie przyciągają uwagę fanów i mediów. Agnieszka Kaczorowska, nowy etap w życiu zawodowym i prywatnym. W ostatnich tygodniach Agnieszka przeżywa prawdziwy renesans swojej kariery. Znana szerokiej publiczności jako Bożenka z Klanu, aktorka coraz częściej pojawia się na salonach i w mediach społecznościowych. Wszystko wskazuje na to, że jej udział w nadchodzącej drugiej edycji programu Królowa Przetrwania dodatkowo podsyca zainteresowanie jej osobą. Program, którego emisja ma rozpocząć się pod koniec roku, z pewnością przyciągnie wielu widzów, ciekawych nowego wcielenia Agnieszki. Jednocześnie celebrytka aktywnie rozwija swoją obecność w internecie, regularnie dzieląc się na Instagramie momentami ze swojego życia codziennego. Jej wpisy i zdjęcia dokumentują nie tylko życie zawodowe, ale również nową rzeczywistość singielki. Co więcej, Agnieszka dołączyła do grona gwiazd organizujących egzotyczne wakacje dla swoich fanów. Wspólny wyjazd na Bali to oferta skierowana do największych entuzjastów aktorki, choć, jak można się spodziewać, koszt takiej przygody jest niemały. Paparazzi śledzą każdy krok Agnieszki. Nie jest tajemnicą, że życie pod obstrzałem aparatów może być wyzwaniem, zwłaszcza w trudnych chwilach. Jednak Agnieszka, jako doświadczona aktorka, doskonale radzi sobie z zainteresowaniem mediów. Jej zdolność do zachowania spokoju i uśmiechu, nawet w obliczu niełatwych pytań czy sytuacji, jest godna podziwu. Czwartkowe zdjęcia z Warszawy to kolejny dowód na to, jak świetnie radzi sobie z medialnym zamieszaniem. Spacerując po stolicy, trzymała w rękach piękny bukiet kwiatów, który był zapewne wyjątkowym prezentem. Stylowy szary komplet, składający się z długiego kożucha, kardiganu, spódnicy i kozaków, podkreślał jej elegancję i klasę.